<laughs> Mam nareszcie kartę i gemy sobie kupię do Brawla.
Ej, a co ty robisz? Halo, halo, czy ty kradniesz kartę mamie?
Ale co? Nic nie robię, już odkładam, już nic przecież nie kupiłem nawet, no co ty?
Oj, nie, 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 nieładnie. Takie rzeczy? Dobra, wiesz co, wszystko powiem mamie, wszystko powiem.
Jezu, dobra, dobra, nic tylko nie mów mamie, proszę, no błagam, błagam, nie mów mamie, ja zrobię wszystko, naprawdę, będę zmywał za ciebie naczynia, będę wyrzucał śmieci przez miesiąc, zrobię ci kanapki, będę ci robił cały czas, no nie wiem, wszystko zrobię dla ciebie, proszę.
Nie, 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 żadne kanapki mnie nie przekupią, nic, totalnie nic. Powiem wszystko mamie.
Proszę, tylko nie mów mamie, błagam, bo przecież ona ze mną wiesz co zrobi, ona... Przecież to będzie tragedia dla mnie, nie, nic mi, już kieszonkowy mi zabierze, no nie mów, proszę.
Ty chyba jesteś jakiś szalony. Ile ty masz lat? 9? O nie, czekaj, masz 9 lat faktycznie. I tak wszystko powiem mamie. Idę powiedzieć, mamo, mamo, on ci kradnie kartę!
Ej, wiesz co, Spike to jest najlepsza postać w całej grze.
Co? Spike, chyba oszalałeś. Byron jest teraz najnowszym zadymiarzem. Ja już umiem grać w Brawl Stars i wiem, że Byron jest teraz najfajniejszy. Każdy gra Byronem.
Nic śmieszniejszego dziś nie usłyszałem. Ty dzbanie!
Co?
Tylko Spike! Tylko Spike!
Przestań, o,
Tylko Spike!
głupi jesteś!
Spike tylko, weź to!
Tylko Byron!
Ała!
Weź, wyjdź stąd w ogóle!
Mamo! Mamo! Mamo!
Wyjdź stąd!
Starszy brat znowu mnie bije! Ała! Ała! Kurde, mam dopiero 20 level karnetu, a chciałbym więcej.
Siema.
No siema.
Co robisz?
Pomożesz mi wbić pucharki?
Jasne, nie ma problemu. Słuchaj, ja jestem teraz fanem Brawl Stars. Daj mi chwilę, tylko przyniosę mój sprzęt, dobra?
Czyli pogramy razem?
Jasne, braciszku, kocham cię, jesteś super.
Piąteczka.
Widzimy się za 5 minut.
Nie zmieniaj się. O, no idziesz czy nie, no?
No już jestem. Słuchaj, przyniosłem swoją klawiaturę. Zaraz tutaj, czekaj, WSA... Cicho. Czekaj, bo to się...
Co ty chcesz zrobić?
No to się podpina klawiaturę gdzieś chyba.
Z klawiatury?
No, będę grał w klawiaturę na Brawl Stars.
Ja jestem młodszy i muszę cię uczyć, jak się gra. No przecież to się nie podłącza, gra się na telefonie, dotykowo.
Czekaj, gdzie to się włącza? No na telefonie, ale no chyba klawiaturę można też pograć, co nie?
Boże, ok.
Jest taka możliwość. Ale sobie pokroję dzisiaj paróweczkę. Tak jest, równiutko.
Lepiej byś...
Paróweczka. Weź już przestań z tym Brawl Starsem głupim, tylko Brawl Stars ci w głowie.
Bracie.
Weź życie! Uspokój się totalnie, bo ja tu sobie kroję parówkę. Byś zagrał jakąś normalną grę, a nie jakieś tam te Brawl Starsy ciągle. No.
Brawl Stars to życie! Tylko Brawl Stars!
Tibijka to życie, Tibijka to życie, a nie jakieś Brawl Starsy.
Nie! Nieprawda!
Nie zjadaj mojej parówki, ja ją sobie kroję równiutko.
Co?
Dobra, otwieram. O kurde! Spike! Ej, a ten nowy Byron mi znowu nie dropnął.
Spike, tfu.
Kurde, lipa straszna.
Ej, a w ogóle wiesz, co ostatnio mi mama powiedziała?
Kto?
No mama.
Mama?
Mama.
No, co ci powiedziała?
Mama mi, tylko że kazała mi nic nie mówić tobie, no. Nie wiem, czy mam ci powiedzieć.
No. No, nie wiem, no powiedz mi, w sumie możesz powiedzieć. Chcę wiedzieć, jestem ciekawski.
A wbijesz mi pucharki na moim koncie?
Stary, nie umiem grać w Brawl Stars za dobrze.
No wbij, no to nie powiem, nie mówię.
Przecież jakby mnie uczysz dopiero. No dobra, dobra, wbiję ci, powiedz mi. Bo jakąś tutaj bombeczkę zagniotłem. Nieważne, no.
Mama powiedziała mi ostatnio, że jesteś adoptowany.
No. Jak to adoptowany?
No i że przejmuję całą twoją kolekcję gier.
Jak to całą moją kolekcję gier? Nie! Nie zgadzam się! Nie jestem adoptowany.
Czy nie jesteś moim bratem? Weź wyjdź z tego w ogóle pomieszczenia.
Ale ona tak poważnie?
No tak mi powiedziałaś, żebym tobie nie mówił.
Nie! Nie zgadzam się! Nie! Nie jestem adoptowany! Nie! Ej, sprawdzę te Brawl Starsy w sumie. Już mi się ten CS znudził.
Ej!
Co jest? Halo, ja tu Brawl Stars instaluję, braciszku mój kochany.
Ej, bo... Weź, bo sprawę mam do ciebie, wiesz, jak brat z bratem moglibyśmy pogadać. Ja wiem, że jestem młodszy, ale...
Dobrze, słucham ciebie, bracie.
Bo ja w ogóle, wiesz, to...
Nie, nie zgadzam się, nie.
Ale nawet jeszcze nie dałeś mi powiedzieć w ogóle, no, ty z wyrolu.
<laughs> No bo jesteś moim bratem i jakby no nie mogę ci pozwalać na wiele. Jesteś młodszy, zrozum to w końcu, że nie będziesz miał wszystkiego, co będziesz chciał w życiu.
Jezu, dobra, Ale nawet nie wiesz, o co chodzi.
Ojciec nas uczył, że trzeba zapracować na wszystko w życiu. Nie, no dobra, mów, przestań płakać, przestań płakać już, dobra? No.
<laughs> Słuchaj, bo wiesz, że ja ten komputer mam po tobie, ten pięcioletni, nie?
No. No wiem, on już totalny gruchot, no.
Ale i wiesz co, i po prostu wszyscy teraz w szkole grają w Fortnite'a i ja też gram w Fortnite'a, tylko że mnie w ogóle wyśmiewają, bo...
No wiem. Ale to zmniejsz sobie grafikę tam, żebyś ten...
Ale już mam na najniższe, przecież ty myślisz, że jestem debilem?
Na najniższej? Ile FPS?
Nie mam po tobie inteligencji, na szczęście.
Ile masz FPS? No jakbyś miał po mnie inteligencję, to byłbyś mądrzejszy chyba.
Mam 21 FPS-ów i mi się ciągle wszystko zacina.
21 FPS-ów.
Zacina mi się i wiesz co napisałem na grupie właśnie, ja myślę, że ty mi z tym pomożesz.
No. Mhm.
Ja napisałem na grupie takie dla Fortnite'owych takich świerków. Wiesz, o co chodzi.
Tak? Nie wiem, nie wchodzę na takie fora, wiesz, jakby totalnie...
I po prostu napisali mi, że po prostu na cały procesor. I czy ty mógłbyś mi pożyczyć swój procesor?
No. No jak? No przecież ja gram w Counter Strike'a, no średnio spożyczenie.
No ale przecież to by nie jest teraz potrzebne, bo ty teraz grasz na telefonie, pożyczyłbyś mi procesor, ja bym sobie...
No w teorii... Dobra, możemy zrobić układ, że nauczysz mnie grać ten Brawl Stars, coś tam, co się tam tych zadymiarzy odblokowuje.
A to nie mam problemu, nie mam problemu, ale pożyczysz procesor.
Tak? No dobra.
Jest.
Proszę.
<laughs> Dobrze zrobimy.
<laughs> Stary, ja nie wiedziałem, co powiedzieć na koniec, jak zawsze.
Rap, F, R, E, E, B, A. I nawijamy o Brawl Starsach. Dawaj, wbijam na beat. Yo, ej! Brawl Starsy, Brawl Starsy, moja ulubiona gra. Zostawcie łapkę w górę. Tara to twoja stara. Yo, yo, ale ten beat tutaj jakoś wolny. Yo, yo, ej, Power Cubesy zbieram se na mapie, ej, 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 robię sobie tutaj, zbierać też klejnoty, ej, ej, klejnoty, co? No, zbieramy sobie razem i ze Spike'iem, i z tym, no, wiesz o co chodzi, yo, yo, ej. Ona by tak chciała, dropić tego kruka. Wbijam se na beat, jest tu znakomicie, twoja stara przynosi mi picie,
No szybciej to drukuj, bo ja potrzebuję. No, szybko. No, sprzedam pluszaki, moje wszystkie spółeczki, wszystkie. O, tego sprzedam, tego nie, albo i nie, dobra, może tego, o, dobra. Te sprzedam pluszaki wszystkie. Sprzedam tanio, bo potrzebuję na Brawl Stars. Mam taki pluszak, o, Bulbuzur. Mam jeszcze Fox z tego FNAF i jeszcze z Pokémon mam tego. Wszystkie tanio, naprawdę. Teraz jest nowa postać, ja chcę ją otworzyć, a...
O, dobra, już go mam! Co, jakie lagi? No mówiłem mamie, żeby zerwała tę umowę na ten internet radiowy, bo on ciągle przerywa, no bez sensu to jest. No co jest z tym zasięgiem? No halo, gdzie jest ten internet? Tu też przerywa. Co? Co i tutaj też nie ma tego zasięgu, wszędzie mi laguje. Mam dość, no nie.
No, kurde, ten Fortnite i Fortnite wszystkim w głowie. Nawet moja ciocia mi koszulkę kupiła z Fortnite i mi każe nosić. No to jest niedopuszczalne. Ale że fajne są te lamy, to noszę. Ale i tak nie lubię Fortnite'a, bo ten Fortnite... Już, nie, już mam dość tego Fortnite'a, kurde. Tak bym tego Fortnite'a uwalił na Tak bym tego Fortnite'a, o, Fortnite. O, tyle bym zrobił z Fortnite'a, już mam dość Fortnite'a, koniec tego. Nie będę grał w Fortnite'a jakiegoś. Nawet gdybym miał komputer, to bym nie odpalił tego Fortnite'a, bo w to się nie da grać, te budowanie jest takie głupie, że to w ogóle budujesz się, budujesz się i tak naprawdę nic nie strzelasz. To ma być strzelanka fajna, a nie tylko budowanie, budowanie, kto się wyżej zbuduje, ten ma high grunt coś tam.
Nareszcie mogę być jak mój ulubiony zadymiarz. Używam ulta i już, i odpycham śniegiem. A kysz ludzie, a kysz, a kysz, nie ma was tutaj. A kysz, zamieć śnieżna.
No halo, Andrzej, wbijasz czy nie? No gdzie on jest w ogóle? Czekam na niego od zakończenia lekcji i nadal go nie ma.
Dobra, dobra, już jestem, kurde, nie zdążę. Szybko, szybko. Halo, halo, Przemek, Przemek, już jestem na Discordzie. Jestem już, przepraszam za spóźnienie.
O, pojawił się na tym Discordzie, wielki jego pan. No siema, gramy w tego Brawla czy nie?
Ale Minecrafterzy mnie gonili, to jest normalnie historia nie do opowiedzenia, ja ci to powiem później, ale teraz już zagrajmy w tego Brawla po prostu, dobra?
No to dawaj na duo, bo mam tam questa.
Mówisz duo, dobra, dobra, to zagramy sobie duo, bo o, ja też mam tutaj w ogóle questa na duo, ja też mam questa, to sobie możemy zrobić razem te questy.
O, dobra, mam go, ale co ty zrobiłeś? Boże, ty robaku, biedaku! Ty w ogóle nie masz w ogóle skilla, no przecież ciebie tylko ciągle przegrywam, no nie da się z tobą grać.
No sorry Przemek, no przepraszam, no naprawdę, ale jakby nie wiem, co się dzieje, telefon mi coś zlagowało, jakiś internet, ktoś chyba się sąsiad podpina mi pod internet, bo już no robię wszystko, a te postaci w ogóle nie chodzą tak, jak im rozkazałem.
Po prostu jesteś słaby, jesteś tak słaby jak, no jesteś tak słaby jak ten, jak Marcin Najman w oktagonie. No, to wszystko twoja wina, przegrywamy, mam dość ciebie, mam dość.
Co? Jak Marcin Najman w oktagonie? Wiesz co? Nie, ja już też mam ciebie dość, Przemek. Mam ciebie dość, po prostu wychodzę. Nie gram z tobą więcej w te gry, w te Brawl Starsy. Koniec, mam dość, wychodzę, koniec, elo. O, tyle w temacie.
Hehehe, bitwa na śnieżki, ja jestem najlepszy. Nie macie prawa mnie tutaj. Patrzcie, jak was tutaj robię. Śniegiem was rzucam, frajerzy. No kto jest taki mądry, no? Rzucaj we mnie tą śnieżką. O ty, jak mogłeś? Od podstawówki się z tobą przyjaźnię. Cześć, siemanko, z tej strony Marcin 2006 i dziś sobie będziemy grać w Brawl Starsy. Zostawcie subskrybera, 5 subskryberów i zrobię z Q&A. A ja chciałem powiedzieć, że jestem najlepszy w te Brawl Starsy i nikt nie jest lepszy ode mnie. Wszyscy jesteście cieniasami, ale co ona tu robi? No nie, jak to przegrałem? Ona hakuje, to jest niemożliwe, ma haki. Jeszcze raz, jeszcze raz. O nie, co jest? Co tu jest tak ślisko? Low zastawił zasadzkę. Boże, nie. Co? O! Ten przebiegły Low. Tfu.
Jeszcze trochę tutaj. Nie no, taki delikatny makijaż i tak lepszego już nie potrafię.
Co ty mówisz, że niby prosty makijaż? I nie no, super wyglądasz, no co ty opowiadasz, że wybierasz się gdzieś na jakąś imprezę, czy coś wieczorem?
No co ty chcesz, przecież lekki mam makijaż. Na dół do sklepu idę po paysafe karty, żeby gemy kupić. Hej, kochanie.
No, cześć, co tam?
No, bo zbliża się nasza rocznica. Już mam super pomysł, co bym strasznie...
Ale już mam taki prezent dla ciebie.
Ale ja mam lepszy prezent, bo ja bym chciała strasznie gemy.
Co ty gadasz? Jakie gemy? Żadnych gemów ci nie kupię. Już ci kupowałem kilka razy, już ci nigdy nie kupię żadnych gemów.
Proszę, nie, kochanie, uspokój się. Uspokój się.
Ty ciągle grasz w tą grę, nie masz dla mnie czasu, ciągle patrzysz na ten telefon.
Kochanie. Kochanie, proszę.
Ten telefon to ja...
Nie, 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 nie przerywaj mi.
Nie można grać w tą grę teraz. Co jest? Co się dzieje znowu?
Proszę, kup mi te gemy.
Co się dzieje? Jakie gemy? Co ty?
O, proszę, kup mi te gemy.
Zwariowałaś? Uspokój się. Jeszcze wypadek zrobić!
Stop!
Wypadek, zostaw te drzwi, mówię.
Kup mi gemy!
Słuchaj stary, zobacz jak mi zawaliście idzie teraz w Brawlu, patrz ile mam pucharków.
O kurde. O kurde, patrz, ja legendę wydropiłem właśnie.
Co?
Co on to patrz, no.
Naprawdę?
O kurde.
O stary, szacun, szacun naprawdę, nie?
No.
Patrz kto tam idzie. <laughs> Ej, to ta dziewczyna, która mówi, że umie grać w Brawl Stars, nie?
No. Ta.
<laughs> Chodź spytamy się jej, żeby zagrała z nami, zobaczymy kto jest lepszy i niech powie ile ma pucharków, pewnie ma z 69.
No. Z nami, przecież ja, no.
<laughs> Dawaj, chodź.
Hej!
No siema.
Gram w Brawl Stars, a ty w co?
No ja też gram w Brawl Stars, ja słyszałem, że ty grasz, ale ile ty w ogóle masz pucharków?
O, też grasz! No niedużo, 60 tysięcy mam tylko.
Co?
No, ale ja dopiero zaczęłam grać.
6... Dobra, ja mam 70. Zmierzymy się.
Tak? To pokaż, pokaż.
Zmierzymy się. Dawaj, gramy. Kurde, jeszcze tutaj...
Ha!
To...
I kto tu jest lepszy, frajerze?
No miałaś szczęście!
I co? Czemu się ze mnie śmiałeś?
To czysty fart! To czysty fart!
Frajer!
Czysty fart! To jest żaden skill!
<laughs> Weź idź! Żenada, idź stąd, nie chcę na ciebie patrzeć już.
Może bitwę przegrałaś, ale nie wojnę. Zmierzymy się następnym razem. Wyzywam cię na pojedynek kolejny.
Co ty robisz?
Co? No jak to co robię? No pucharki w Brawla sobie gram, no. Weź, weź wyjść, nie przeszkadzaj mi tutaj.
Co wyjdź, co wyjdź, o co ci chodzi? Co wyjdź?
Bo sobie w Brawl Stars gram, wszyscy teraz w to grają.
Co? Co to jest? Proste?
No sama byś może się wkręciła w tę gierkę, co?
O. No dobra, to chodź.
Jak chcesz, to cię mogę nauczyć.
Dobra, chodź.
No to chodź, idziemy.
A właściwie to co ty w tym kiblu robiłeś?
No, nieważne, nieważne, idziemy, chodź.
No dobra, to pokaż mi, o co chodzi w tej grze.
Zobacz, trzymaj telefon i patrz.
No.
Tutaj masz sterowanie po dwóch stronach, tak?
Co mam?
Sterowanie.
Okej.
Są tutaj zadymiarze.
Dymiarze? Jacy dymiarze? Ale co to są za dymiarze?
Zadymiarze. No te postaci, które tutaj są, no i musisz po prostu strzelać tych, co są po drugiej stronie.
Dymiarze. Ale wytłumacz mi to normalnie, nic nie rozumiem.
No tutaj przytrzymaj palcem, zobacz, bo on cię tutaj zabija w tym momencie, no ale no co ty?
Ała! Ale co mi, nic mi nie wytłumaczyłeś, no jak mam to zrobić teraz?
Jak ci nie wytłumaczyłem?
Oni strzelają we mnie. No pomóż mi, Jezu, nie denerwuj się, tylko mi pomóż.
Wiesz co? Ty nic nie ogarniasz kompletnie.
Ja nic nie ogarniam. Wynocha mi z domu, ty i ten twój Brawl Stars!
No ale puść mnie! No ale co, się mnie kochasz?
Wynocha mi z domu, nie!
No nigdzie nie idę! Nigdzie nie idę!
Wynocha mi z tą kurtką!
Ja tylko chciałem cię nauczyć pograć. Ach, te kobiety, nie dogadasz się z żadną. Słuchaj, kochanie, dzisiaj taki zawalisty wieczorek będzie. Zabieram cię na pizzę.
Na pizzę?
No na pizzę, na twoją ulubioną pizzę.
Znowu na pizzę? To już jest piąty raz w tym tygodniu.
No co, przecież zawsze chodzimy na pizzę, jest fajnie, można sobie pogadać.
No, na przykład byś mi kupił konto w Brawl Stars z legendami?
Co? Konto w Brawl Stars? Ty grasz w tą grę? Boże.
Strasznie mi na tym zależy.
Nie, wiesz co? To nie ma sensu.
Ale co nie ma sensu?
Nasz związek nie ma sensu. Wiesz co, ja zrywam z tobą.
Ale jak to? To pograj ze mną!
Zrywam, nie, ja nie chcę z tobą grać.
Ale pograj ze mną,
Nie, nie, przepraszam, nie, zostaw mnie w spokoju.
Jak?
A!
Zaczekaj!
No nie! No nie, no znowu uciekł mi ten autobus, a umówiłem się z kolegą teraz, że będę grał sobie z nim w Brawl Stars, no. To dzwoni teraz pewnie. Halo? No, siema. No wiesz co, ja jestem już teraz w autobusie, no będę za jakieś 10 minut. Nie, no nie spóźnił mi się, co ty? Zdążyłem sobie na chillku. Dobra, to siema. Dobra, dobra, mam wielkie starcie. Dobra, teraz tylko spokojnie, spokojnie, rozwalisz go. No, no już, padaj, no! No, frajerska chmura zrogowaciała. No nie, no nie, no co to ma znaczyć w ogóle? Nie, to wszystko wina tego telefonu, no mam już go... Co to w ogóle ma znaczyć? To jest wszystko wina tego telefonu, no! To wszystko jego wina! No muszę osłodzić tę gorycz porażki, no! No to wszystko jest wina tego telefonu! To wszystko tego telefonu, no! Pieprz się, ty gnojku mały, 200 stopni. Zobaczymy, co teraz powiesz. <laughs> Ale to są nuby! Ale to są nuby, oni nie potrafią w ogóle grać! <laughs> Oni tylko ciągle hakują! Hakują ciągle, a ja tutaj proszę! Ahaha, pokażę im tutaj, jak się kręci! Pokaż, jak się kręcisz! <laughs> Ale śmieszne, ale gdzie? Do tej bramki strzelaj, Do naszej strzelaj! <laughs> I co teraz, co? I co, i przegrywamy, i to wszystko wasza wina, bo jesteście słabi jak flaki z olejem. <laughs> Ale śmieszni jesteście. <laughs> Legalne cheaty do Brawl Stars. Co to? Co ty mi tutaj wyskoczyły jakieś? Mamo, mamo, znowu się z komputerem się coś stało. Mamo, no. Na czym ja teraz będę grał?
<laughs> Najlepsza taktyka, żeby wygrać w showdown. No to oczywiście, no każdy to wie, że trzeba chować się w krzaku, no. No w krzaku to jest najważniejsza rzecz, żeby się chować.
No, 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 no.
No ale co, no jak on mnie znalazł? No nie, no nie, no nie, no mam dość.
Synek, chodź tutaj, problem jest. No co tam, tato? No słuchaj, ostatnio patrzę, że zniknęły mi pieniądze. Zniknęły mi pieniądze, ja nie wiem, na co ty to wydałeś w ogóle. A nie wydałeś tego na te swoje gierki głupie, na te gemy, na te gemy Brawl Starsy?
Że co? Że niby ja wydałem twoje pieniądze na jakieś gemy, do jakiejś gry, do Brawl Stars?
Na pewno? Na pewno nie kupowałeś?
Nie, nie, no nie,
Nie, nic nie kupowałem ostatnio. To jakiś błąd, to mama może wydała twoje pieniądze na coś.
O, tutaj trzeba się poprawić. Co to jest? Ale nieładnie tak oszukiwać swojego tatę, no. Nie wolno tak.
Tam, co ty opowiadasz? Nie słuchaj go, to są tylko takie małe grzeszki, znaczy grzeszki.
Ale już nie wiem, co mam zrobić.
A ten znowu zaczyna. No dobra, lecimy, nic tu po nas. Dobra, spadam. Nara.
Ja tutaj jestem naprawdę najlepszym graczem na świecie. Nikt mnie nie pokona. Nie ma takiej osoby, która by mnie pokonała. Nawet jakby tutaj teraz zadzwoniła dzwonkiem i przyszła pod mój dom. Nie ma takiej osoby. A co to?
No cześć.
Tato? A co ty tutaj robisz?
No cześć, przyszedłem cię pokonać te Brawl Starsy, no mówisz, że jesteś najlepszy.
<laughs> Ty chcesz mnie pokonać w Brawl Stars? No chyba jesteś śmieszny, no.
No, twój ojciec jeszcze pokaże, na co go stać. Dawaj, przesuń się.
Przed grą w Brawl Stars w Brawl Balla trzeba się porządnie rozgrzać. Zawsze przed grą w piłkę. I przysiady. 1, 2, 3, 4, 5. I jeszcze tu jakieś takie, tu z wody jakieś takie, wiecie o co chodzi. Ej, no co ty gadasz, że ja słaby jestem? No przestań, no. No, nie będzie mnie jakiś wyzywał tu, że ja słabo gram. Sam słabo gra. No. Pogram sobie sam, już lepiej z randomami grać niż z nim. O, legendę trafił, no. Niech się nie... Został on tam lepiej. No, co, ja już tyle wydałem, całe kieszonkowe. Całe kieszonkowe wydałem, od mamy ostatnio 20 zł i nic. To ustawione jest, to ustawione. Jakby ja bym Jupiterem, to już bym miał wszystkie legendy. Ten dopiero ma pierwszą, to słaby jest, nie no. Niech mu bokiem wyjdzie ta legenda. No. A! Wyłączam go. Unsub. Unsub frajera trzeba. Dobra, teraz to już muszę strzelić tego gola. No już jestem pod bramką i... No strzelę, no co? No czemu mama akurat zawsze w takim momencie? No ona to zawsze ma zapłon. Już odbiorę. Halo?
Cześć, skarbie, jak ci minął dzień?
No dobrze mi minął, no ze szkoły wróciłem właśnie, no i o, grałem sobie teraz i mi przerwałaś grę.
O właśnie, ze szkoły. A jak tam? Pani dzisiaj pytała was z fizyki?
No pytała, tak.
Ale ty dzielny chłopak jesteś, no moja krew, no zdecydowanie. A kochanie, kochanie, powiedz mi jeszcze, a pieska wyprowadziłeś na spacer?
Tak, oczywiście, no jak zawsze przecież po szkole, no.
Super, bo ona była tyle w domu, sama, no to na pewno już by 1000 razy zrobiła siku. Dobrze, jeszcze na dywan, jejku, znowu musiałabym prać.
No to mama, będziesz prać, bo musiałam zrobić na siku, bo ten zwyrol mnie nie wyprowadził. Tak, tam siedzi ten zwyrol. Jeju, masakra w tym domu, wychodzę.
Grać Brawl Starsy czy nie grać Brawl Starsy? Oto jest pytanie. Z jednej strony człowiek mógłby sobie tak pograć Brawl Starsy, mógłby sobie podrobić postaci, ale z drugiej strony po co? Komu to potrzebne? No właśnie. I to jest ten cały problem, z którym zmierza się teraz ludzkość. Czy grać, czy nie grać? Oto jest pytanie. Jaką postacią mam zagrać? No mam ich tutaj tyle i nic nie mogę wybrać.
Bibi, ale no nie, ona jest słaba na daleko, no, tragedia. Poko niby jest spoko, ale no czy na ten tryb? No nie. Ośmiobitowiec? To jest cienias. Jeju, nie gram wcale.
170 gemów może być twoje. Wystarczy, że zostawisz łapkę w górę, suba z dzwonem i napiszesz w komentarzu, od kiedy grasz w Brawl Stars. Pozdro!